JanŻak, znany w Brazylii jako JoãoZacoParaná, zaczynał swoją artystyczną przygodę od rzeźbienia w drewnie i lepienia figurek z gliny w małej kolonii d'Horizon. Kto by pomyślał, że ten chłopiec z talentem i marzeniami zostanie profesorem sztuki w Rio de Janeiro i zostawi trwały ślad w brazylijskiej kulturze? Młody JanŻak wrócił z Europy po nauce w Belgii i Francji, pełen inspiracji od Modiglianiego, Picassa i Chagalla. Po powrocie miał powiedzieć: biorę obywatelstwo brazylijskie i stawiam pomnik. I tak w Kurytybie powstał Siewca, dzieło, które przyniosło mu sławę. Kiedy patrzymy na rzeźby Jana Żaka, takie jak AmorMaterno w Ogrodzie Botanicznym Kurytyby, widzimy więcej niż tylko kamień. To emocje, historia i talent zaklęte w sztuce. Jakby mówił, każda figura ma swoją opowieść, wystarczy spojrzeć głębiej. Żak przyszedł na świat w 1884 roku w Brzeżanach na dawnych Kresach, ale jego życie nabrało rozpędu, gdy jako dwunastolatek razem z rodziną wyemigrował do Brazylii. Tam w kolonii d'Horizon z chłopca o polskich korzeniach wyrósł artysta, który miał na zawsze zapisać się w historii brazylijskiej sztuki.
Mimo że JanŻak przyjął brazylijskie obywatelstwo i stał się JoãoZacoParaná, jego polskie korzenie zawsze były obecne w jego sztuce. Może to właśnie ta mieszanka kultur sprawiła, że jego dzieła przemawiają do ludzi na całym świecie, od Kurytyby po Rio de Janeiro.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.